Siemka, czas na cykl Dzień z życia psa schroniskowego. Mam pokazać, jak wygląda mój dzień, ale mam tremę, bo każdy u mnie wygląda tak samo. Może coś się wreszcie zmieni? To ja, Całus. Witajcie w moich włościach. Jak mówią, ciasne, ale własne. Choć zimą, gdy wiatr hula po boksach, te włości bywają naprawdę chłodne. Ale nie narzekam. Marzy mi się ciepły kocyk i własny człowiek, to prawda. O, a tutaj jem, piję, no, generalnie robię tutaj wszystko. A najlepszą częścią dnia jest spacerek, na który czekam od rana. Lecimy! Wyjście z boksu? Żaden problem. Grzecznie mijam inne pieski i kieruję się w stronę tego, na co czekam cały dzień. A oto wolność. Wolność, węszenie, tropienie. To jest życie. Spacer to czas, kiedy czuję się, jakbym miał swój dom i swojego człowieka. Uwielbiam, gdy ktoś mnie tuli, głaszcze, daje smaczki, a te najlepiej smakują na świeżym powietrzu. Ale wiecie, zima to nie tylko śnieg. Podczas spaceru chłód już tak nie doskwiera, ale przypomina mi, jak bardzo chciałbym mieć swoje miejsce na ziemi. Taki ciepły kąt, w którym mógłbym odpocząć. Widzieliście, widzieliście palma? A może kiedyś zobaczę prawdziwą? Taką przy ciepłym morzu razem z człowiekiem od głasków i miłości. No, ale wracając do spaceru, niucham wszystko. Zostawiam to i ówdzie swoje ślady, a czasem zdarzy mi się znaleźć kolejny smaczek. Niestety, spacer powoli dobiega końca i razem z nim kończy się wszystko to, co mnie dziś spotkało. Wracam do zimnego boksu, znów za kraty, by czekać na nowy dzień, w którym może ktoś po mnie przyjdzie. Smutne? No trochę tak. Ale ja nie tracę nadziei. Ja i moi schroniskowi przyjaciele wierzymy, że każdy z nas znajdzie kiedyś swojego człowieka. Tego, który przytuli, pokocha, zabierze na spacer, a potem pozwoli odpocząć w cieple. Własnym cieple. Buziaczki, wasz Całus.